Dzień dobry. Dobrze, że jesteś. To będzie Twój czas. Czas na zatrzymanie się, na oddech, na przypomnienie sobie, że potrafisz przyjmować to, co dobre. Zostań ze mną do końca, bo na końcu tej medytacji Twoje ciało, Twoje serce i Twój umysł spotkają się w jednym miejscu, w przestrzeni wdzięczności. Usiądź lub połóż się wygodnie. Daj sobie chwilę, by wszystko, co zbędne, mogło na chwilę odpłynąć. Weź spokojny wdech i długi, miękki wydech. Z każdym oddechem pozwól sobie opadać głębiej w spokój, w ciszę, w siebie. Nie musisz nic robić. Nie musisz się starać. Po prostu bądź. Z każdym oddechem Twoje ciało rozluźnia się coraz bardziej. Poczuj, jak Twoje stopy stają się cięższe, cieplejsze, bardziej obecne, jakby wracały do ziemi. Twoje łydki, uda, brzuch. Wszystko mięknie. Ramiona rozluźniają się. Ramiona, kark, dłonie. A teraz zwróć uwagę na swój oddech. Nie zmieniaj go. Po prostu obserwuj, jak powietrze wpływa i wypływa. Z każdym oddechem umysł staje się spokojniejszy. Myśli zwalniają, jak liście opadające na wodę.
Teraz pozwól sobie zwrócić uwagę do wewnątrz. Możesz poczuć delikatne ciepło gdzieś w okolicy serca. To miejsce wdzięczności. Miejsce, które zna spokój. Weź głęboki wdech i pozwól, by to ciepło rozlało się po całym ciele, przez ramiona, przez dłonie, przez nogi, aż do stóp. Z każdym oddechem to ciepło staje się jaśniejsze, jak światło, które świeci z wnętrza. I w tym świetle możesz zacząć przypominać sobie to, co dobre. Być może coś drobnego, czyjś uśmiech, spokojny poranek, ciepło dłoni. Może wspomnienie chwili, w której czułeś się naprawdę obecny. Pozwól, by te obrazy pojawiały się powoli. Jakbyś przeglądał album pełen małych, dobrych chwil. Za każdą z nich możesz w myślach powiedzieć dziękuję. Dziękuję za ludzi, którzy pojawili się w moim życiu. Dziękuję za to, czego się nauczyłem. Dziękuję za to, co jeszcze przede mną. Dziękuję za to, że mogę czuć. Każde dziękuję otwiera Twoje serce trochę bardziej. Każdy oddech pozwala przyjąć więcej dobra. Jeśli chcesz, możesz teraz pomyśleć: jestem gotowy przyjmować to, co dobre. Powiedz to w myślach. Powoli, z uczuciem. Z każdym powtórzeniem to zdanie staje się prawdą.
Teraz weź głęboki wdech i wyobraź sobie, że razem z powietrzem wdychasz światło wdzięczności, a z wydechem uwalniasz wszystko, co już niepotrzebne. Powoli, bez pośpiechu, wracaj do ciała. Poczuj ciężar dłoni, dotyk ubrania, powietrze wokół twarzy. Zrób jeszcze jeden głęboki wdech i długi wydech. I zanim otworzysz oczy, zauważ, jak się teraz czujesz. Spokojniej, cieplej, bardziej obecnie. Możesz pomyśleć, dziękuję życiu za ten moment. A gdy będziesz gotowy, otwórz oczy i zabierz to uczucie wdzięczności ze sobą w dalszy dzień.